Zapraszamy na magazyn trzydziestej trzeciej kolejki eWinner drugiej ligi, w której problemy miały zespoły czołowej trójki i poznaliśmy dwóch kolejnych spadkowiczów, którzy dołączyli do Siarki. Na początek zaczynamy tradycyjnie od rozkładu gier tej serii spotkań. Zaczynamy od Polkowic, gdzie przyjechała Polonia Warszawa, która tydzień temu zapewniła sobie awans do pierwszej ligi. Górnik natomiast do ostatniej kolejki będzie drżał o utrzymanie. Przed tym meczem tracił punkt do bezpiecznego miejsca. Przed rozpoczęciem spotkania gospodarze zdobyli się na miły gest i stworzyli szpaler dla mistrza drugiej ligi. Potem już skończyły się uprzejmości z ich strony. Piłkarze z Polkowic byli bardzo zdeterminowani i ruszyli do ataku. Do przerwy kilka razy postraszyli rywali, a najmocniej w czterdziestej drugiej minucie. Po dalekim podaniu Jarosława Ratajczaka doszło do nieporozumienia między obrońcami gości. Piłkę przejął Szymon Kiebzak i uderzył, a Polonię od straty gola uratowała poprzeczka. Po przerwie w pięćdziesiątej trzeciej minucie Górnik wykonywał czwarty rzut rożny. Po dośrodkowaniu Ratajczaka głową Michała Brudnickiego pokonał Mateusz Magdziak. Kwadrans później gospodarze niemal skopiowali tę akcję. Znów z tego samego miejsca podał Ratajczak i ponownie uderzył Magdziak. Było dwa do zera i taki wynik utrzymał się do końca meczu. W Polkowicach uwierzyli, że drugą ligę można jeszcze utrzymać. Do Siedlec przyjechała broniąca się przed spadkiem Radunia Stężyca. Z kolei gospodarze mieli jeszcze cień szansy na baraże i to właśnie oni stworzyli pierwszą groźną akcję. Lewą stroną zaatakował Cezary Damianiuk, poradził sobie z dwoma rywalami, z ostrego kąta strzelał dwa razy, ale Kacper Tułowiecki obronił. Goście szybko odpowiedzieli groźną akcją. W pole karne podał Ednilson Furtado, z bliska uderzył Cezary Sałczek i Maciej Kikolski musiał wykazać się, by odbić piłkę. Kolejna okazja gospodarzy to rzut rożny, po którym głową strzelił nad bramką Maciej Wichtowski. Piłkarze ze Stężycy przycisnęli, czego efektem był strzał zza pola karnego Radosława Stępnia w dwudziestej szóstej minucie, ale Kikolski znów sobie poradził. W drugiej połowie goście byli coraz bardziej zdeterminowani. W sześćdziesiątej trzeciej minucie po strzale Dmytro Prichny piłka odbiła się od rywali i trafiła na głowę Wojciecha Łuczaka, ale ten nie wcelował w bramkę. Kluczowa akcja spotkania to sytuacja z siedemdziesiątej szóstej minuty. Wtedy po rzucie wolnym strzelał Tomasz Dejewski, ale został zahaczany przez Wichtowskiego i sędzia podyktował rzut karny. Z jedenastu metrów Mateusz Kuzimski zmylił Kikolskiego i Radunia prowadziła jeden do zera. Gospodarze nie potrafili wyrównać i zespół ze Stężycy odniósł bardzo cenne zwycięstwo. Prawdopodobnie na wagę utrzymania.
Po wygranych Górnika i Raduni, trzeci z zespołów broniących się przed spadkiem, rezerwy Zagłębia Lubin, czekała trudna przeprawa w Lublinie z Motorem, który walczy o awans do pierwszej ligi. A na dodatek u siebie nie przegrał od ośmiu spotkań i na początku wszystko przebiegało po myśli piłkarzy trenera Gonzalo Feio. W piątej minucie po podaniu z rzutu rożnego strzał głową oddał Marcel Gąsior, ale w środek bramki Szymon Weirauch łatwo obronił. Tuż przed upływem kwadransa po akcji prawą stroną piłka trafiła do Kacpra Wełniaka, który wypatrzył lepiej ustawionego Jakuba Lisa, a ten z około jedenastu metrów pokonał bramkarza. I wydawało się, że Motor pójdzie za ciosem. Tymczasem w dwudziestej trzeciej minucie po faulu w środku boiska Przemysław Szarek został już po raz drugi ukarany żółtą kartką w tym meczu i musiał opuścić boisko. Jednak mimo gry w przewadze Zagłębie, choć przeważało, to miało kłopoty, by zagrozić rywalom. Za to Motor miał okazję do drugiej bramki. Po krótkim rozegraniu rzutu rożnego Michał Król uderzył zza pola karnego, ale strzał zablokował obrońca. W końcu i Zagłębie było blisko gola. Po rzucie rożnym piłka trafiła przed pole karne, a tam mocnym strzałem popisał się Michał Bogacz i Łukasz Budziłek musiał się wykazać, by odbić piłkę. Po zmianie stron, po złej interwencji obrońcy piłka trafiła pod nogi Patryka Kusztala, który od razu uderzył i bramkarz gospodarzy z dużym trudem odbił strzał. Motor przetrwał napór gości i zaatakował. Po akcji lewą stroną Lis precyzyjnie dośrodkował do Wojciecha Rejmana i było dwa do zera. Taka zaliczka wystarczyła do zwycięstwa. Tuż przed końcem siły się wyrównały, bo czerwoną kartkę też za dwie żółte zobaczył Damian Oko. Po tej porażce Zagłębie znalazło się w strefie spadkowej, a Motor awansował na miejsca barażowe. Przed meczem w Elblągu Garbarnia już wiedziała, że wygrana Górnika Polkowice oznacza spadek krakowian z drugiej ligi. Mimo to chciała pokazać się z jak najlepszej strony w spotkaniu z Olimpią. Już w trzeciej minucie Patryk Warczak popędził prawą stroną, dopadł do piłki, poszedł na całego, a akcję zakończył celnym strzałem i goście objęli prowadzenie. I na tym nie poprzestali. dziesięć minut później z rzutu rożnego dośrodkował Grzegorz Marszalik. W polu karnym doszło do wielkiego zamieszania i ponownie Warczak umieścił piłkę w siatce. Gospodarze byli w szoku, ale w końcówce pierwszej połowy się z niego otrząsnęli. Marcel Stefaniak zagrał do Konrada Łabeckiego, ten oddał mu piłkę, pomocnik Olimpii strzelił bez przyjęcia i było jeden do dwóch. Gol do szatni dał gospodarzom nadzieję, że można jeszcze odwrócić losy spotkania. Po przerwie w polu karnym upadł Mariusz Gabrych i sędzia uznał, że Karol Dziedzic go sfaulował. Poszkodowany wziął piłkę i pewnym strzałem z jedenastu metrów doprowadził do remisu. Ten wynik utrzymał się niemal do końca spotkania. W doliczonym czasie Jakub Branecki zagrał do Macieja Famulaka, który strzelił zwycięską bramkę dla gospodarzy. Olimpia wygrała, choć po kwadransie przegrywała zero do dwóch.
W Pruszkowie zmierzyły się zespoły, które miały po tyle samo punktów, pięćdziesiąt trzy, i walczą o awans do pierwszej ligi. W lepszej formie ostatnio była Wisła Grupa Azoty Puławy, ale to Znicz był gospodarzem. I to gospodarze pierwsi stworzyli bramkową sytuację. Dawid Barnowski podał w pole karne do Jakuba Wójcickiego, ten z wodem nabrał rywala, ale strzał został zablokowany i piłka uderzyła tylko w boczną siatkę. Goście szybko skutecznie im odpowiedzieli. Po rzucie wolnym podanie przedłużył Wojciech Błyszko, a do siatki trafił Adrian Paluchowski. Radość była jednak krótka, bo okazało się, że strzelec był na spalonym. I więcej dogodnych okazji do przerwy już nie było. Po zmianie stron bliżej gola był Znicz. W pięćdziesiątej szóstej minucie Krystian Pomorski przejął podanie. Natychmiast zagrał do Macieja Firleja, ale strzał najlepszego napastnika ligi zablokował Błyszko. Przewaga gospodarzy rosła, wykonywali coraz więcej stałych fragmentów, ale mieli szansę na bramkę z kontrataku. Shuma Nagamatsu świetnie podał do Firleja, który miał przed sobą tylko Piotra Zielińskiego i strzelił na jeden do zera. Dzięki wygranej Znicz jest pewny gry w barażach, Wisła jeszcze nie. Zanim piłkarze rezerw Śląska wyszli na boisko, by zmierzyć się z Hutnikiem, już wiedzieli, że w przyszłym sezonie zagrają w trzeciej lidze. To efekt wygranych Raduni i Górnika. Być może to miało wpływ na nich, bo już w pięćdziesiątej trzeciej sekundzie błąd popełnił Hubert Muszyński, który źle podał piłkę. Krystian Lelek zagrał w pole karne do Patryka Serafina, ale pomocnik Hutnika zmarnował stuprocentową sytuację. dziesięć minut później goście wyprowadzali kontratak, ale strzał Lelka złapał Bartosz Głogowski. Gospodarze zrewanżowali się akcją w siedemnastej minucie. Po podaniu Roberta Pisarczuka Oliwier Wypart wbiegł w pole karne, oddał piłkę do kolegi. Strzał Przemysława Bargiela przeleciał jednak nad bramką. Groźniejszy był jednak Hutnik. Aktywny Lelek dośrodkował na głowę Jakuba Marcinkowskiego, ale Głowacki świetnie obronił. Jeszcze przed przerwą dobrą okazję miał Śląsk. Po podaniu z prawej strony dość przypadkowo Dawid Matuszewski wystawił piłkę Bargielowi, ale jego strzał został zablokowany. W drugiej połowie wrocławianie jeszcze mocniej doszli do głosu. Łukasz Gerszenstein odzyskał piłkę, wbiegł w pole karne. Bramkarz Hutnika z trudem poradził sobie z jego strzałem. A kilka minut później ten sam zawodnik strzelił z niespełna trzydziestu metrów, ale Adam Wilk dobrze się spisał. W końcówce zaatakował Hutnik. Lewą stroną pobiegł Patryk Kieliś, świetnie podał do Sławomira Chmiela, ale pomocnik przegrał pojedynek z bramkarzem. Mecz zakończył się bez goli. W Kaliszu K K S, który chce walczyć o pierwszą ligę poprzez baraże, podejmował wicelidera. Kotwica ma podobny cel w tym, że chce awansować bezpośrednio. Od początku to gospodarze sprawiali lepsze wrażenie. W dziesiątej minucie po sporym zamieszaniu i kilku próbach strzałów w końcu uderzył Michał Borecki, tyle że niecelnie. Kwadrans później goście mieli okazję. Po błędzie obrońcy piłkę przejął Adam Frączczak, ale strzał przeleciał minimalnie obok bramki.
Kilka minut później napastnik popełnił poważny błąd. Tak zagrał do tyłu, że piłkę przejęli rywale i za chwilę Piotr Giel był sam przed bramkarzem, ale zmarnował okazję. Kolejna pomyłka, tym razem Kasjana Lipkowskiego, nie pozostała bez konsekwencji. Mikołaj Rakowski zabrał mu piłkę, wyłożył Jakubowi Szarpakowi, który pięknym strzałem pokonał Macieja Krakowiaka. Nieco ponad półtorej minuty później obrońca K K S zrehabilitował się za błąd i też bardzo ładnym uderzeniem doprowadził do remisu. W drugiej połowie gospodarze ponownie mieli przewagę. W sześćdziesiątej szóstej minucie po rzucie rożnym wykonywanym przez Adriana Łuszkiewicza oddali trzy strzały i ostatni Mateusza Gawlika znalazł się w siatce. I nie dali szans Kotwicy, by odrobiła straty. Zaledwie cztery minuty później wyprowadzili kontratak. Nestor Gordillo podał do Lipkowskiego, który mocnym uderzeniem pokonał Oskara Pogorzelca. Młody obrońca K K S-u był bliski zaliczenia hat-tricka. Po podaniu Mateusza Wysokińskiego kopnął tuż nad poprzeczką. Gospodarze wygraną przypieczętowali w doliczonym czasie. Bartłomiej Putno wyłożył piłkę Wysokińskiemu, który pokonał Pogorzelca. Dzięki zwycięstwu K K S utrzymał się na miejscach barażowych. Przegrana mogła mieć duże konsekwencje dla Kotwicy, do której trzy punkty tracił Stomil. Zwłaszcza że do Olsztyna przyjechała już zdegradowana do trzeciej ligi Siarka Tarnobrzeg. Piłkarze trenera Dariusza Kantora nie zamierzali jednak tanio skóry sprzedać. Faworytem był oczywiście Stomil, który chciałby do pierwszej ligi wywalczyć bezpośredni awans. Na początku gospodarze szybko uzyskiwali przewagę. W czwartej minucie po zagraniu Huberta Krawczuna na strzał z około szesnastu metrów zdecydował się Michał Karlikowski, ale gości uratował słupek. Piłkarze Siarki chcieli pokazać się z jak najlepszej strony i też mieli okazję. W dwudziestej siódmej minucie źle piłkę zagrał Marcin Stromecki, przejął ją Krzysztof Zawiślak, wyłożył koledze z drużyny, ale ten fatalnie przestrzelił. Ten sygnał ostrzegawczy zmotywował Stomil. Karol Żwir zagrał na prawo do Piotra Kurbiela, ten oddał piłkę do środka boiska, a nadbiegający Krawczun strzelił na jeden do zera. Po zmianie stron Stomil miał doskonałą okazję, by podwyższyć. Filip Wójcik został sfaulowany w polu karnym i sędzia podyktował jedenastkę. Do piłki podszedł Kurbiel, ale jego intencje wyczuł Jakub Jędrychowski i świetnie obronił. To dodało wiary Siarce, że można wywieźć choćby punkt z Olsztyna. W siedemdziesiątej siódmej minucie Igor Kośmicki sfaulował w polu karnym Zawiślaka i to goście stanęli przed szansą na wyrównanie. Do piłki podszedł Lukas Hrinczar, ale także Jakub Mądrzyk popisał się skuteczną interwencją. To niepowodzenie nie zraziło gości. Po dalekim wybiciu piłki we własnym polu karnym pogubił się Kośmicki, a skorzystał z tego Zawiślak i było jeden do jednego. W Olsztynie doszło więc do niespodzianki i Stomil ma małe szanse na bezpośredni awans.
We Wronkach spotkały się drużyny sąsiadujące w tabeli, które wcześniej zapewniły sobie utrzymanie i nie miały już szans na coś więcej. Mecz był okazją do symbolicznego pożegnania kończącego karierę czterdziestoletniego Łukasza Radlińskiego. Tuż po rozpoczęciu spotkania doszło do zmiany. Piłkarze obu drużyn ustawili szpaler i bramkarz Lecha zszedł z boiska. Zastąpił go tylko trzy lata młodszy Adam Stachowiak. Emocji w tym meczu niestety za dużo nie było. W dwudziestej szóstej minucie po dośrodkowaniu w pole karne Jakuba Antczaka tak zwanym szczupakiem popisał się Dawid Witkowski, tyle że trafił do własnej bramki. Obrońca G K S-u chciał się zrehabilitować. W czterdziestej minucie precyzyjnie wrzucił piłkę, ale strzał głową Szymona Gałucha był minimalnie niecelny. Przed przerwą Lech powinien podwyższyć prowadzenie. Szymon Pawłowski zagrał prostopadle do Antczaka, ale Grzegorz Drazik odważnie wybiegł i zawodnik Lecha trafił w niego. Po przerwie G K S był bliski wyrównania. Z rzutu wolnego dośrodkował Witkowski, głową strzelił Jewhenij Zacharczenko, ale Stachowiak obronił. Gospodarze zagrozili po akcji Filipa Wilaka, który pobiegł lewą stroną, ale próba lobu była nieudana. To jednak goście byli coraz bliżej gola. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie z linii pola karnego uderzył Przemysław Lech, ale wcelował w poprzeczkę. W końcu Jastrzębianie dopięli swego. Z prawej strony świetnie podał João Guilherme, a Daniel Stanclik zdobył piętnastego gola w sezonie i mecz zakończył się remisem jeden do jednego. Oto komplet rezultatów trzydziestej drugiej kolejki eWinner drugiej ligi. Liderem pozostała Polonia, drugie miejsce utrzymała Kotwica, ale przewaga zmalała do dwóch punktów. Tabelę zamykają Siarka Tarnobrzeg i Garbarnia. W klasyfikacji strzelców Maciej Firlej strzelił dwudziestego pierwszego gola i zwiększył przewagę nad Damianem Nowakiem do trzech trafień. Trzeci z piętnastoma bramkami jest Daniel Stanclik. W ostatniej kolejce rozstrzygnie się, kto awansuje bezpośrednio, a kto zagra w barażach. Niewiadomą pozostaje ostatni spadkowicz. Na skrót z tych i pozostałych spotkań zapraszamy tradycyjnie za tydzień. Tymczasem nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami. Do usłyszenia!